W dzisiejszej Ewangelii Jezus zachęca nas do postawy czujności, ponieważ Królestwo Boże nadejdzie w sposób niezauważalny, to znaczy niepostrzeżenie. Podobnie jak było za czasów Lota czy Noego, ludzie pochłonięci byli swoimi zwyczajnymi czynnościami, normalnymi sprawami, zabiegali o byt, zabiegali o przedłużenie swojej linii rodowej, żenili się, za mąż wychodzili i nie spostrzegli w tym wszystkim znaków nadchodzącego końca, nadchodzącego ostrzeżenia i nie zdołali się uratować. Jedynie Noe, który był czujny i usłyszał słowo Pana, tak jak i Lot, który poszedł za słowem, które przekazał mu Pan przez aniołów. Oni uratowali swoje życie, podczas gdy na innych przyszła zagłada. Jezus odwołuje się do tych przykładów ze Starego Testamentu, by pokazać, że człowiek, który nie jest czujny, nie nasłuchuje słowa Pana, nie kieruje się w życiu słowem Pana, ten może nie zauważyć, kiedy Pan przyjdzie. I wtedy może być już za późno. Natomiast jeśli człowiek za słowem Pana podąża, to wtedy jest gotowy, bo żyje w taki sposób, że jego serce w każdej chwili może stanąć przed Panem. I to, co Jezus mówi dalej, że dwóch będzie na jednym miejscu, jeden będzie wzięty, drugi zostawiony, czy też dwie kobiety będą razem mleć, jedna będzie wzięta, druga zostawiona, to również pokazuje, że w momencie sądu będzie różnicą, jaka była kondycja serca danego człowieka. To nie jest arbitralny wyrok Boga, że Bóg, można powiedzieć, rzuca monetą, tego wezmę, tamtego zostawię, ale chodzi tutaj o znajomość Boga wnętrza ludzkiego. Ten, kto będzie gotowy, aby wejść do Królestwa Bożego, ten będzie zabrany do Królestwa Bożego. Ten niestety, kto będzie się opierał, bo serce jego będzie zatwardziałe, do końca gdzieś we wnętrzu swoim to zbawienie będzie odrzucał, no wówczas dla takiego człowieka ocalenia nie będzie, bo sam siebie nie będzie chciał ocalić. Uczniowie pytają, gdzie? I to pytanie, gdzie, może się odnosić albo do tej ostatniej części wypowiedzi Jezusa, to znaczy, gdzie ten ktoś będzie wzięty. I tutaj odpowiedzi mogą być dwie, albo na zbawienie, na życie wieczne, albo na wieczne potępienie. Ale też ta wypowiedź gdzie może się odnosić do e, miejsca, e, gdzie ma się dokonać ów sąd.
Oczywiście ów sąd ma się dokonać wszędzie. Odpowiedź Jezusa brzmi wszędzie. To nie będzie jakieś jedno określone miejsce, jakiś punkt w świecie, tylko tak jak w innym miejscu Ewangelii Jezus mówi, jak błyskawica jaśnieje od krańca do krańca nieba i w jednym czasie wszyscy ją jednakowo widzą, tak samo sąd Boży przyjdzie na wszystkich ludzi całej ziemi w jednym momencie. Nie będzie możliwości umknięcia przed nim, dlatego wszelkie próby, tak, które tutaj Jezus wymienia, jakiegoś schodzenia do domu z dachu, by coś zabrać, czy wracania z pola po to, by coś ocalić, będą yy, bezskuteczne i bezsensowne. Jezus przestrzega, aby w tym momencie zabiegać o życie doczesne i o sprawy materialne. To jest właśnie obraz tego człowieka, który schodzi do domu czy, czy zawraca z pola do miasta, bo w tym momencie sądu liczyć się będzie tylko to, czy moje serce jest przy Bogu, czy moje serce jest zorientowane na Królestwo, czy ja żyję przykazaniami Bożymi, czy ja żyję przymierzem, czy ja jestem wierny przymierzu, czy też nie. Jeśli tak, to wtedy jestem wolny. Nie muszę się troszczyć o to, co tam zostawiam w domu, czy co zostawiam w mieście. Mogę być wszędzie, mogę być na dachu, mogę być na polu. Jestem wolny, bo jestem gotowy na stanięcie wobec Pana. Natomiast no, jeśli w tym momencie zacznę skupiać się znowu na tym, co przyziemne, no to rozminę się z Panem i wtedy, chcąc ocalić swoje życie, paradoksalnie je utracę, bo rozminę się z tym, co najważniejsze. Ciekawe jest ostatnie zdanie, gdzie jest padlina, tam zgromadzą się też sępy. Tak zostało to przetłumaczone w lekcjonarzu, natomiast jak sięgniemy do oryginału greckiego, możemy też to zdanie przetłumaczyć tak. Tam, gdzie jest ciało, tam zgromadzą się i orły. Wówczas to zdanie może nabierać wielorakiego sensu. I gdybyśmy się trzymali tego tłumaczenia z padliną i sępami, to to zdanie brzmi dość makabrycznie. I wówczas możemy je tak zinterpretować, że chodzi tutaj o takie porównanie, że tam, gdzie jest padlina, czyli grzechy, czyli zło, to co jest odrażające, to co jest wstrętne w oczach Boga, tam zgromadzą się sępy, czyli tam spadnie kara, tam przyjdzie sąd. Grzesznik ściąga na siebie sąd. Ale jeżeli będziemy się trzymać tego drugiego tłumaczenia, tam gdzie jest ciało, tam zgromadzą się orły, to już mamy brzmienie takie jaśniejsze, wznioślejsze, piękniejsze. I tutaj interpretacji jest kilka. Może chodzić o ciało Chrystusa uwielbione, zasiadające po prawicy Ojca, a orłami są dusze wierne Bogu. Więc tam, gdzie jest Chrystus wywyższony po prawicy Ojca, tam zgromadzą się Jego umiłowani, tam zgromadzą się zbawieni.
Ale można też odnieść to do y, ciała mistycznego Kościoła. Kościół będzie tym miejscem, w którym zgromadzą się ludzie wierni Bogu i to w Kościele będzie ocalenie, co zresztą podkreślali chrześcijanie w pierwszych wiekach. Extra ecclesiam nulla salus, mówił Cyprian z Kartaginy, Fulgencjusz z Ruspe. Poza Kościołem nie ma zbawienia, to znaczy y, poza mistycznym ciałem Chrystusa, poza tą łącznością z ciałem Chrystusa nie ma zbawienia. Również możemy to zdanie zinterpretować eucharystycznie. Sakrament Eucharystii jest tym sakramentem, gdzie jest ciało Chrystusa obecne pod postacią chleba, a wokół niego gromadzą się wierni. I tam również jest zbawienie, bo kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Jakiejkolwiek interpretacji byśmy tutaj nie przyjęli, jasne jest dla nas, że Jezus w tej Ewangelii wzywa nas do wierności. Ten, kto będzie wierny Jemu, ten, kto będzie dążył do łączności z Nim, ten będzie ocalony.